Hej moi kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Ten filmik jest wyjątkowo taki bardziej kierowany do dziewczyn oczywiście, więc mówię kochani, bo może jacyś mężczyźni także oglądają mój makijaż. Ale dzisiaj będzie inny filmik niż zwykle, ponieważ na moim kanale jest bardzo, bardzo mało tutoriali, ale ostatnio dodałam Wam zdjęcie z tym makijażem. Mam nadzieję, że Wam się podoba, jak teraz na niego patrzycie. I pytałam Was, czy chcielibyście obejrzeć tutorial z tym makijażem. Jest to taka propozycja typowo letnia, takie brązowe smoky eye z takim szalonym dołem, żebym tak powiedziała. I jak teraz na niego patrzę, to stwierdziłam, że jest to makijaż taki inspirowany zachodem słońca. Nie był to mój konkretny cel, ale tak jakoś wyszło z połączenia kolorów. Mnie on bardzo przypadł do gustu, więc jeżeli Wam też się podoba i chcecie zobaczyć, jak go wykonałam, to zapraszam. Jeśli chodzi o bazę w tym makijażu, ja użyję bazy z Miyo, takiej za parę groszy, chyba za 10 zł i delikatnie wklepię ją w powieki. Po wklepaniu tej bazy przechodzę do mojego żółtego cienia, który będzie takim akcentem typowo letnim w tym makijażu. Ja tutaj mam akurat cień z Kobo, matowy. Powiem Wam, że ich pigmentacja jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. I ten cień kładę tutaj w kąciku, w środkowym kąciku oka. Cień mam już nałożony. Teraz przechodzę do mojego takiego głównego cienia w tym makijażu, ponieważ ma to być brązowe smoky eye. I biorę sobie zwykły taki matowy odcień i ja tutaj mam akurat z paletki Garden of Eden i to jest paletka ze Sleeka, naprawdę bardzo, bardzo stara. I nakładam ją sobie na środkową część powieki, przeciągając trochę ku zewnętrznemu kącikowi. I możemy nawet troszeczkę zahaczyć ponad załamanie powieki, bo to wszystko będziemy potem blendować. Nakładamy ten brąz odrobinkę na tą żółć, żeby ją połączyć, żeby te dwa kolory połączyć.
I teraz tak, mając nałożony ten brązowy cień, nie przestraszcie się, to jest nierówno, ale potem to będziemy blendować. Wracam do mojego żółtego koloru i delikatnie przeciągam go po tym brązowym odcieniu, żeby go ze sobą złączyć, żeby te dwa kolory złączyć. Możemy troszeczkę palcem sobie pomóc. I teraz przechodzę do czarnego cienia. Trochę tutaj namalowałam, ale wyłączyła mi się kamerka. Użyję takiej malutkiej kuleczki pędzelka. Ja tu akurat mam z Hakuro i biorę sobie obojętnie jaki czarny cień i zaznaczam zewnętrzny kącik. Naprawdę robię to dowolnie, tylko chodzi o to, żeby przeciągnąć ten cień troszeczkę do góry. Pamiętajcie też, że ja nie jestem specjalistą oczywiście w makijażu, ja to robię tylko po swojemu i według mnie tak jest ok. I tak jak widzicie, troszeczkę tego czarnego do góry, nie przejmujcie się tym, bo to będziemy oczywiście blendować. Mamy coś takiego, czyli na razie niezbyt dobrze prezentujący się makijaż. Biorę taki pędzelek do rozcierania, dosyć puchaty z Hakuro. I tak teraz patrzę na ten makijaż i stwierdziłam, że będzie to makijaż przypominający zachód słońca, bo kolory są takie typowo właśnie pod zachód słońca. I biorę sobie cień z paletki Nude Tude, który jest takim, widzicie, brązem, takim delikatnym brązem. On ma taki kolor brązera, więc myślę, że jeżeli nie macie takiego cienia, to możecie spokojnie wziąć bronzer. I zaczynam rozcierać tą całą plamę, którą zrobiłam u góry. I rozcierać najlepiej jest takimi ruchami kolistymi od zewnątrz do środka, od zewnątrz do środka. Tak wtedy najlepiej się to wszystko rozciera. I robię to do tego momentu, aż uzyskam taką delikatną chmurkę, taką delikatną powłokę cienia.
Mam już roztarty i jak widzicie, góra nie jest do końca tak bardzo przydymiona. I jeżeli macie właśnie taki problem, że do końca nie zrobiła Wam się taka chmurka koloru, to ja zawsze używam do tego takiego pędzla z Real Techniques, to jest Stippling Brush. I do tego, aby ją jeszcze bardziej rozetrzeć, używam jakiegoś jasnego cienia, tutaj akurat takiego z paletki Makeup Revolution. Maczam ten pędzel w tym cieniu i delikatnie jeszcze tworzę taką o tutaj chmurkę koloru. Widzicie? I tutaj nam jak gdyby tak ten pędzel, mimo tego, że nie mam jakiejś takiej specjalnej techniki nim rozcierania, robi mi taką jeszcze bardziej delikatniejszą chmurkę, więc jeżeli macie problem z blendowaniem, a ja mam, to polecam Wam ten pędzel naprawdę bardzo, bardzo serdecznie. Została mi dolna powieka i dolną powiekę od zewnętrznej strony jak gdyby połączę tym czarnym odcieniem, żeby gdzieś nie było takiego jakiegoś większego kontrastu i zrobię to takim małym pędzelkiem, kuleczką, bo takim jest najwygodniej. I wezmę sobie odrobinę czarnego cienia i delikatnie połączę górę z dołem. Zaczęłam już dolną powiekę, zewnętrzny kącik dokładnie, czarnym cieniem i teraz przechodzę do delikatnego szaleństwa, czyli będzie to czerwony cień z Kobo. Z Kobo dlatego, że jest naprawdę wyjątkowo dobry i dobrze napigmentowany. I przeciągam trochę po tym czarnym cieniu. Tak gdzieś tyle, wiecie, nie ciągniemy tego do końca powieki, ponieważ to będzie wyglądało dziwnie, ale tutaj tak na środek powieki. Teraz, aby rozjaśnić troszeczkę ten makijaż, tak oczyścić, nakładam bardzo jasny, matowy odcień, taki beżowy wręcz biały, na taki pędzelek z Real Techniques i nakładam ten beż tutaj. On nam od razu tak oczyści ten makijaż, spowoduje, że będzie taki bardziej estetyczny.
Tak więc oczy mam już zrobione. Jak mówiłam, nie jest to jakiś taki trudny makijaż, wiadomo, przed kamerą maluje się dłużej, ale teraz ja pójdę dokończyć swoją twarz, nałożę na nią podkład, korektor, zrobię brwi, żeby to po prostu szybciej trwało i zaraz do Was wracam. Makijaż oczu skończony, podkład nałożony. Jeśli chodzi o podkład, muszę tutaj się troszeczkę schylić. Nałożyłam Catrice All Matte Plus i to jest ten podkład z testów. Korektor to był Astor 24 godziny, którego już aktualnie przy sobie nie mam, a puder to Kryolan Anti-Shine. Teraz przy Was jeszcze chcę nałożyć szybko bronzer i bronzer jest z Lily Lolo prasowany, który aktualnie jest u mnie już cały w okruszkach, że tak powiem, ponieważ się rozbił, w odcieniu Honolulu. Tutaj go sobie położę. Pędzelek to Zoeva 127, mój niezawodny i jedyny do bronzera. Jeśli chodzi o róż, postanowiłam, że będzie to taki mocny róż, taki typowo takie letnie kolory i będzie to także róż z Lily Lolo w odcieniu Coming Up Roses, chyba to jest odcień, tak mi się wydaje. Jak widzicie, taki mocny naprawdę róż. Nakładam go tym samym pędzelkiem. I na koniec rozświetlacz, czyli u mnie My Secret Face Illuminator Powder w odcieniu Princess Dream. I troszeczkę na kości policzkowe. Możecie dać nawet troszeczkę więcej, jeżeli jest to rzeczywiście jakaś impreza letnia, to wtedy troszeczkę na nos, nad usta. O, i tak właśnie. I na końcu to wszystko jeszcze z twarzy polecam rozetrzeć jakimś, obojętnie jakim pędzlem, takim dużym, żeby wszystko ładnie się połączyło. I bronzer, i róż, i rozświetlacz. Kiedy wstawiałam Wam zdjęcie tego makijażu, to do tego makijażu użyłam mojej niezawodnej pomadki z Golden Rose Liquid Matte w kolorze takim różowym o numerku 4 i teraz go użyję także, ponieważ do tego makijażu mam wrażenie, że pasuje po prostu idealnie.
Tak się prezentuje cały makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli Wam się podoba i stwierdzicie, że chcecie go otworzyć, go otworzycie i macie konto na Instagramie, to koniecznie dajcie mi znać i pokażcie, jak Wam wyszedł, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. I dajcie mi koniecznie znać, czy mój tutorial tego makijażu jest zrozumiały dla Was, czy może byście coś zmieniły, bo oczywiście Wasze porady są niezbędne w tworzeniu moich filmików. Więc tak, ja się dzisiaj z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że już niebawem. Pa, pa!